Odcinku zagram w Please Donate, a raczej w Donate Game, że jest okropnie gra głośna. Ale tak, gram o drugiej trzydzieści, bo siedziałem sobie na Discordzie. Ale ogółem będę po prostu podarowywać Robuxy graczom. Jeden. Po prostu. Jednego już obdarowaliśmy. Ale tu jest troszeczkę niesmutno z tym graczem. To mu kupię ten. Tu mu też kupię. No. Powiem, że nawet czuję się fajnie tutaj. Chociaż może są noc. Ktoś chce darowiznę jeszcze ode mnie? Dobra. Ok. Idziemy. Dobra, idę za tym graczem. Serio? Serio? Wstyd. Nie może. No i dlatego nienawidzę takich. Ciągle żądają ode mnie Robux. Ja chcę mu, chcę mu dać. Tylko on się trzęsie. Ma owsiki w dupie. Mam pomysł, pokażę wam czarodziejski skok, a on tak wygląda. Ha, śmiech. Tak ogółem to są takie nudy. Totalnie. Nawet nie wiem, w co ciekawego zagrać sobie. Po prostu. Totalnie. dziesięć subskrypcji wbitych to i tak dużo. Dla mnie. Chociaż. Dobra, wyłączę. Aha, tu sobie nagrywam. Dobra. Tu YouTube'a mam. To sobie odpalę i zerknę, czy coś się w ogóle zmieniło, czy nie. Wchodzę na moje konto. Tu. Tak, tu. I tu więcej. To jest mój numer telefonu. Już jedna osoba zadzwoniła. I widzę, że dostałem plus jedną subskrypcję. Ciekawe. Szukam użytkownika właśnie tego. Tu napisałem, jakieś dziwne filmy zrobiłem. Tu nawet tego nikt nie chce całego oglądać moich filmów.
Sprawdzę coś. Powiadomienie. O. Przyszedł mi powiadomienie. Fajnie. Dobra, tu ogon. Tu dostałem nowych subskrybentów. No i tu. Tu. No i tutaj mam tu statystyki ogółem. Wszystkie. W ciągu tygodnia zdobyłem jedenaście subskrypcji, czterysta czterdzieści dwa wyświetleń i tyle. Tylko że tutaj jest jedna rzecz. Patrzę się, że wszyscy oglądają poniżej, tak około średnia to siedem i pół procent wszystkich filmów. Bo nikt tego nie chce oglądać. A mam nadzieję, że się mi wybiją subskrypcje do jutra. Dobra, to ja teraz wrzucę. Tak. No i to tyle. Zero. Jest tak późno, że ja będę spać chyba za chwilę. Ale no nie wiem. Ja się czuję jak po energii, po, jak po energizolu dokładnie. Totalnie nie chce mi się spać. Ale to chyba na tyle. Jedynie zagrać to zadzwonić do mnie. Tu sprawdzę coś. Poczekajcie chwilę. Tu jest ogółem mój Discord. No. Tu można te do friendów no, prośby wysłać. Ja przyjmę. Można napisać w komentarzach, kto chce zagrać. No i to tyle. No i to tyle. Tu będę czekać chociaż może chwilę. Ale w ogóle po co? Dobra, to kończę. Dobra, to pa. Wiem, i to pewnie był beznadziejny odcinek, ale nie wiadomo, o czym nawet był. Ale okej, dobra, kończę, pa.